Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku z serii Q and A, czyli pytania, które kiedyś zadawaliście mm, przy jakimś rozdaniu mi i ja jeszcze nie na wszystkie odpowiedziałam. E, jesteśmy na pytaniu czterdzieści dziewięć, więc mam nadzieję, że podzielę to już na dwa, bo wszystkich pytań jest, e, zaraz Wam powiem, siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt cztery, jest ich sporo, dziewięćdziesiąt jeden. dziewięćdziesiąt jeden pytań jest wszystkich, więc mam nadzieję, że w miarę, e, szybko na te pytania, mm, odpowiem i, e, oczywiście podzielę to na przynajmniej jeszcze dwa filmy. Więc rozpoczynamy. Kolejne pytanie, jakie padło. E, jakbyś miała nawiązać współpracę z jakąś firmą, co by to było? Coś z pielęgnacji, kolorówka, a może ubraniowe? Em, wiecie co? U mnie to jest tak, że wiecie, wszystko jest fajne pod warunkiem, że jest to fajne, tak? Bo n-, n-, najgorzej jak czasami się trafi taka współpraca, gdzie wymagają nie wiadomo czego za dwie rzeczy i po prostu cztery posty na Instagramie, Instastory ośmioklatkowe, e, co siedem dni, e, przez miesiąc czasu, e, i, i później film na YouTubie, e, opis, e, utrzymany przez dwa miesiące. No niektóre takie są, a, a rzucają dwie rzeczy. Nie wiem, jak to by było. Mm, pielęgnacja, ja lubię testować pielęgnację, więc jest to dla mnie fajna opcja na pewno takiej współpracy. Em, tym bardziej jak są to jakieś, e, rzeczy naturalne, rzeczy, e, takie, wiecie, jakieś nowości bardziej, nie jest to oklepane już na YouTubie, mm, to tym bardziej lubię, tak jak odkryłam markę Madame Justine. E, ale myślę, że już mam troszeczkę przesyt tych kosmetyków, nie nadążam tego testować. Ja, u mnie testy nie wyglądają dwa trzy dni. Ja kosmetyki do pielęgnacji testuję minimum dwa tygodnie. Jeżeli nie widzę, mm, jeżeli widzę jakieś efekty, to to ciągnę. Jeżeli widzę, że coś się dzieje złego, to to przerywam, e, i daję jeszcze jedną szansę za jakiś czas, żeby zobaczyć, czy to na pewno to było, czy będą dokładnie takie same objawy. Mm, więc może tak pielęgnacja już nie do końca, bo troszeczkę jej mam, e, a nie jestem w stanie przerobić, nie wiem, trzydziestu kremów, e, w rok. E, ubrania jak najbardziej, bardzo chętnie bym podeszła do takiej współpracy ubraniowej i myślę, że byłabym zainteresowana taką współpracą bardziej, mm, sprzętu A G D, e, albo ewentualnie jakiejś tam elektroniki, coś tego typu, coś tego typu, co miałam na przykład z marką Garrett, tak? Tylko no, e, No, dobra, przechodzimy do następnego pytania. E, kiedy rozpoczęliście budowę waszego domu? W sumie to mm, łopata była wbita w zeszłym roku, e, na wiosnę, e, a tak naprawdę em, projekty pierwsze powstawały już rok wcześniej na jesieni, e, w listopadzie już wybieraliśmy jakiś projekt, już były pierwsze jakieś tam takie rzuty i tak dalej, jak ten dom ma wyglądać. Więc no półtora, no dwa lata praktycznie można powiedzieć, tak? Kolejne pytanie, jaki jest Pani ulubiony polski film, a jaki zagraniczny? Z zagranicznych ja uwielbiam filmy taneczne, czyli na przykład Honey. E, uwielbiam ten film, po prostu oglądałam go już miliony razy. Step Up. E, również uwielbiam, więc wszystkie tego typu filmy muzyczne. A jeżeli chodzi o polski, to e, Kogiel Mogiel. No to jest dla mnie film ponadczasowy. E, ile razy bym go nie oglądała, tyle razy się wzruszam, tyle razy e, jest to dla mnie taki film, e, wiecie, mi on przypom- dużo wspomnień u mnie budzi, bo ja go oglądałam już jako taki, taka dziesięciolatka, zawsze się śmiałam przy nim, więc mam bardzo duży sentyment, tak jak Sami Swoi. Seksmisja niekoniecznie, ale Sami Swoi i Kogiel Mogiel, chociaż na pierwszym miejscu z polskich filmów postawiłabym na Kogiel Mogiel. E, następne pytanie. Gdybyś mogła używać tylko trzech kosmetyków do pielęgnacji twarzy do końca życia, jakie by to były? Serum, krem i S P F. E, takie pytanie już było, więc bardzo krótko odpowiadam. Który szczyt zdobyty był najtrudniejszy? To jest bardzo trudne pytanie. E, każdy szczyt się zdobywa inaczej. E, był najtrudniejszy. Każdy się zdobywa inaczej, każdy wymaga innej wydolności, innego, innej kondycji, w inną porę roku. My na przykład byliśmy kiedyś na Dolinie Pięciu Stawów i wchodziliśmy od strony wodospadu. Lekko nie było. To znaczy ogólnie góry to nie są proste trasy, tam trzeba mieć po prostu kondycję i wytrwałość. Jak ktoś się nudzi długimi dystansami albo tym, że do celu jest jeszcze daleko, to nie powinien w góry tak wysokie iść. I na przykład jak szliśmy na Dolinę Pięciu Stawów właśnie przez ten wodospad, w takich troszeczkę deszczowych, mokrych warunkach, tam było dosyć ślisko. Trasa była dosyć ciężka, bo zatrzymywaliśmy się kilkanaście albo i kilkadziesiąt razy, żeby odpocząć, ale jak szliśmy troszeczkę inną stroną e, zimą, no to to było dla mnie hardkorowe. To tak samo jak wejście na Grześka, my już na Grześka wchodziliśmy wiosną, latem i zimą. I to są za każdym razem, pomimo że trasa jest ta sama, za każdym razem całkiem inaczej się tą trasą wchodzi, bo inaczej się chodzi, jak jest na wiosnę, wiecie, jest błoto, śliskie kamienie i tak dalej, inaczej się wchodzi latem, gdzie trzeba iść po tych wysokich kamieniach, takich nie ma już śniegu, I te kolana się całkiem inaczej zachowują, a inaczej się idzie zimą, tylko no nie zawsze te szlaki są tak dobrze mm, odśnieżone, więc tak jak my wtedy szliśmy na ten Wołowiec i, i żeśmy się zapadali, to to było chyba najbardziej męczące. E, ale nie ma czegoś takiego jak najtrudniejszy szlak. Każdy szlak jest inny i wymaga czegoś innego. Na jednym trzeba mieć lepszą kondycję, na innym trzeba się bardziej skupić, bo są bardzo wąskie przejścia, gdzieś trzeba dawać większe kroki. E, ja myślę, że te najtrudniejsze szlaki to są dopiero przed nami e, i w tym roku mamy zamiar zrealizować, myślę, dwa takie dość trudne i kondycyjnie, i no i jednak troszeczkę techniki też trzeba będzie zdobyć. Także zobaczymy. Nie, nie, nie jestem w stanie odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. E, najlżej chyba wchodziło się na Kasprowy Wierch. E, to jest takie dosyć strome podejście, ale ono jest takie, wiecie, zygzaczkiem się cały czas idzie. Mm, myślę, że to jest takie podejście, gdzie można spokojnie pójść z dziećmi, pod warunkiem, że dzieci lubią wędrówki, bo jak dzieci nie lubią wędrówki i marudzą już na dole, to nie polecam wchodzić z dziećmi, bo się je zrazi. Kto, kto z Was, ty czy mąż, wybrał te piękne imię dla Ksawerego? Ja wybrałam imię dla Ksawerego. Ja wcześniej jeszcze myślałam o imieniu Fabian, ale akurat się okazało, że siostra męża też w tym samym czasie zaszła w ciążę. Między chłopakami jest miesiąc czasu różnicy. I jak mieliśmy się decydować z imieniem, to akurat Kamila, siostra, powiedziała, że jej syn się będzie nazywał Fabian, więc ja wybrałam Ksawery. Znaczy w sumie to chyba też tak było, że ja najpierw wspomniałam o Ksawerym i ona też chyba chciała Ksawerego, więc ona wybrała sumarycznie Fabiana. Mi też się imię Fabian podobało, to były dwa imiona, które brałam pod uwagę. Eee, czy miałaś kiedyś ciemne włosy, a jak nie, to myślałaś o zmianie koloru na rudy na przykład? Ja miałam rudy kolor włosów, miałam włosy czarne, miałam, ja miałam chyba wszystkie możliwe kolory na głowie. Kiedyś chodziłam do koleżanki, która była fryzjerką i po prostu ona na mnie co dwa, trzy tygodnie przeprowadzała testy. Były też takie wpadki, gdzie w trakcie miesiączki na przykład robiłyśmy trwałą i ta trwała na przykład wyszła dopiero stąd tutaj, a tu było całkowicie płasko, bo ja nie powiedziałam, nie wiedziałam o tym w ogóle, że taka informacja jest istotna, że się w miesiączkę na przykład trwałej nie robi. Ja mam włos bardzo ciężki do skrętu i u mnie ta trwała właśnie nie wyszła. Mm, ciężko było później wrócić do tego um, takiego w miarę normalnego. Parę razy jeszcze próbowałyśmy tą, ten kawałek włosów zakręcić, ale efekty były marne. A ja strasznie chciałam mieć taką mokrą włoszkę.
Ale malowałam włosy tak, miałam odcienie rudości, rude, czerwień owocu granatu, miałam włosy ciemne brązowe, czarne z pasemkami i miałam wszystkie kolory włosów. I w sumie najbardziej to się w takich brązach właśnie, blond i brązy z pasemkami. Jak znajdę gdzieś zdjęcia, to Wam wstawię takie zdjęcia, jak ja wyglądałam. To są zdjęcia jeszcze z moich lat naprawdę takich, no miałam osiemnaście dziewiętnaście lat, jak na włosach w przeciągu chyba trzech lat miałam wszystkie kolory, jakie tylko możliwe. I e, ścięcie tak samo było, jak tylko się dało. Cięłam włosy, wychodziłam z założenia, że włosy nie ręka odrosną. Więc miałam i postaram się znaleźć takie zdjęcia, jak znajdę. Jeżeli są gdzieś tutaj w albumach takich, co są w domu, to Wam wstawię. Na pewno jak Nikolę urodziłam, to miałam rude włosy, takie krótkie, ścięte bardziej na chłopaka, takie troszeczkę odrośnięte, bo mam takie zdjęcie, gdzie Nikolka jest u mnie tutaj w ogrodniczkach zapięta i ja jestem w rudych włosach. To jak znajdę to zdjęcie, to Wam pokażę. E, czy, myśl, czy nie myślałaś kiedyś o przeprowadzce w góry, skoro tak bardzo je lubisz? Tak, mamy taki plan z mężem, żeby na starość kupić właśnie kawałeczek działki jakiejś niewielkiej w górach, koniecznie z widokiem na panoramę, więc to są okolice Zębu najlepiej i postawić tam taki domek, na który nie trzeba mieć pozwolenia, mały domek, czterdzieści pięć metrów, czy tam trzydzieści pięć metrów, do pięćdziesięciu chyba jest bez pozwolenia. Więc jak najbardziej mamy taki plan, ale plany planami, a życie życiem. Zobaczymy. Na razie szukaliśmy dosyć tak intensywnie, jeździliśmy po okolicach, po ogłoszeniach szukaliśmy działek. Niestety no, górale nie chcą za bardzo sprzedawać działek, a już na pewno nie obcym. Więc pytaliśmy się też znajomych, bo mamy znajomych, którzy pochodzą z Zakopanego, e, znajomą dokładnie, e, ale też na razie nic nam nie ustaliła. Miała tam poprosić mamę, żeby się między sąsiadami gdzieś tam popytała, czy gdzieś ktoś ma kawałek ziemi, bo nam potrzebne jest dosłownie cztery pięć arów, nie więcej. No ale na razie niestety nie mamy odzewu. Zresztą w tym momencie są pieniążki przeznaczone na budowę, więc i tak byśmy pewnie żadnej działki nie kupili. No chyba, żeby się trafiła okazja, bo mówię, działkę dostać w Zakopanem, Bukowinie czy gdzieś w jakimś tamtym regionie wcale nie jest łatwo. Takie działki można dostać bardziej w okolicach Nowego Targu, a dla nas to już jest jednak trochę za daleko. Um, Też mam psa alergika i jak sprawdziły Ci się smaczki z Lidla? Wiecie co, te smaczki z Lidla to są jedyne smaczki, które Azji akceptuje i po których jej nic naprawdę nie jest, nie wypada jej sierść. To są jedne, jedyne smaczki, tylko że one były w tamtej edycji limitowanej psiej i ich nie można dostać. Na szczęście ja ich kupiłam wystarczająco dużo, a Azji je dostaje tylko w nagrodę za coś konkretnego. Całą paczkę dostała w swoje urodziny. To był taki prezent, że dałam jej całe opakowanie i ostatnio dzięki um, tym właśnie smaczkom. E, może ja Wam pokażę, bo zaraz będą pytania, o jakie smaczki chodzi. Proszę, to są takie smaczki. To są smaczki z białka, z białka, z białka owadów, z białkiem owadów. I ich praktycznie nigdzie nie można kupić. Dokładnie te, bo są jeszcze jedne mniejsze kostki, to już tamte to tak przy większej ilości Azji reakcję ma, a przy tych nie ma nic i ostatnio właśnie dzięki tym smaczkom e, obcięliśmy Azji pazury w domu tymi obcinakami dla psów, mm, czego nie mogliśmy już naprawdę zrobić od bardzo, bardzo dawna. Ona się nie chciała dać przekonać, a tutaj ja jej dawałam smaczki, mąż po prostu ciachał. Jeden za drugim e, dała sobie poobcinać pazurki bez problemu, a był problem nawet u weterynarza, więc e, teraz te smaczki są bardzo szanowane. Zostały mi trzy opakowania i czekam, jak tylko się w Lidlu pojawią, wykupię od razu całe pudełko. Um, czy myślałaś o przeprowadzce w góry? Pies alergik? Czy mi się sprawdziły? Jakie góry za granicą chciałaby Pani zobaczyć e, i pochodzić po nich? Nie mam czegoś takiego, żebym chciała gdzieś po zagranicznych górach pochodzić. Wszystkie góry są ładne, ale dla mnie mm, polskie, póki nie zdobyte, są najważniejsze. Także myślę, że najpierw będą Tatry, czyli cała korona polskich Tatr, dwadzieścia jeden szczytów, później e, przejdziemy na inne szczyty, niższe. No i przerzucimy się na, mamy jeszcze przecież Karpaty, mamy Bieszczady, chociaż no Bieszczady to chyba już tak na emeryturze zostawimy. Ale jakoś zagraniczne mnie wcale nie kręcą. Nie mam jakichś ambicji tutaj, że nie wiem, w Alpy czy, czy gdzieś tam mamy pojechać. Nie. E, jaką lubisz najbardziej porę roku? Takie pytanie już było. Ja lubię każdą porę roku, każda jest wyjątkowa. Mm, może najbardziej jednak lubię to lato. W sumie jesień też jest piękna, każda jest inna. No, ja w każdej porze roku lubię co innego, więc jesień jest taka najbardziej przytłaczająca, ale z drugiej strony w górach jest chyba najpiękniejsza, bo odsłania przeróżne kolory. Poczekajcie. Dobra, kurier. Mm, więc okej, więc tak naprawdę mówię, ja lubię każdą porę roku, w zależności gdzie. Wiadomo, że w okresie letnim no to jeziora, gdzieś wyjazdy i tak dalej. W okresie wiosny wszystko rozkwita, przepiękne są ogrody botaniczne, są krokusy w Zakopanem. Więc no każda pora roku niesie za sobą coś innego.
Jak reagujesz na nieprzyjemne komentarze, jeśli takie Cię spotkały i czy miałaś taki moment, gdzie myślałaś o zamknięciu kanału? Myślę, że każda osoba, która nagrywa jakieś treści na YouTube, miała w głowie nieraz taką myśl, żeby kanał zamknąć. Ja taką myśl oczywiście też miałam, ale raczej nie ze względu na komentarze. Raz było to ze względu na komentarze, dlatego że te komentarze zaczęły się pojawiać na moją rodzinę i to mnie najbardziej wkurzało, bo to jest mój kanał, ja mówię tutaj o sobie, pokazuję siebie i swoje życie, więc nie rozumiem, dlaczego gdzieś tam był hejtowany Ksawery Nikola czy mój mąż, po co to się czepiać i tak dalej. Więc oczywiście był taki moment, gdzie myślałam o zamknięciu kanału, teraz też jest taki moment, ale teraz raczej nie przez hejt, tylko przez to, że te zarobki mocno w tym okresie spadają. W styczniu, mówię o tym miesiącu na przykład, on jest <laughs> bardzo nieporównywalny do zeszłego miesiąca, gdzie te reklamy były po prostu o wiele lepiej płatne. I wcale ich nie musiało być więcej, one po prostu były lepiej płatne. W okresie listopad, grudzień zawsze każda osoba nagrywająca na YouTube ma wyższe zarobki. A teraz drastycznie spadły, a tak jak mówię, przy otwarciach, przy otwarciu działalności to już nie jest taki do końca fajny zarobek, bo wchodzą już takie opłaty jak ZUSy, nie ZUSy, więc no tu trzeba, dobrze, że jeszcze są takie ulgi, ale to też jest taka myśl, bo jak się człowiekowi noga podwinie i nie da rady nagrywać, tak jak ja bym na przykład w tym momencie nie nagrywam od początku miesiąca, to u mnie ten styczeń będzie jak pies napłakał i w życiu bym nie zarobiła na pełny ZUS, gdybym miała zapłacić pełny ZUS. Zresztą ja mało którą wypłatę mam. Dwie miałam w zeszłym roku, z których bym mogła ZUS pełny zapłacić. No, tak to może nazwę. A tak wszystkie są e, poniżej tysiąca złotych. Mm. Co my mamy dalej? E, czy lubisz ćwiczyć, czy, zrobi, czy robisz to niechętnie? Ja lubię ćwiczyć, tylko czasami jest mi się ciężko zmotywować, bo jak wiem, że mam do zrobienia jeszcze milion innych rzeczy, e, to wiem, że ciężko mi czasami wygospodarować ten czas. I dla mnie ten czas poświęcony na ćwiczenia jest problemem, a nie same ćwiczenia, bo ja bardzo lubię aktywność fizyczną. Ja od samego początku, od samego, od małego byłam nauczona takiej aktywności. Bardzo dużo czasu spędzałam na świeżym powietrzu. Bardzo często gdzieś jeździliśmy z tatem na wycieczki rowerowe, na grzyby, na ryby. Na grzyby to ja nie jeździłam, dla mnie to była kara boska, ale na ryby uwielbiałam z tatem jeździć. Czy gdzieś tam chodziliśmy pograć w piłkę, w koszykówkę, nad jezioro. Mówię, no ja zawsze byłam aktywną osobą, uwielbiam sport i dla mnie ćwiczenia są przyjemnością, tylko są problemem czasowym. Czy Nikola ma prawo jazdy? Tak, Nikola zdała prawo jazdy, już o tym mówiłam w jakimś filmie, ale liczę się z tym, że te pytania padły o wiele, wiele na, wcześniej. Na tamtą chwilę ona chyba kilka dni później zdała prawo jazdy. Jak były te pytania? Czy prowadzenie lodziarni przynosi duże dochody, czy opłaca się taki biznes? No wszystko zależy od wielu kwestii. Wiecie, to nie jest tak, że ten biznes się opłaca, ten się nie opłaca. Zależy, jak się go prowadzi, jak się go promuje. Zależy to, na przykład w moim przypadku zależy od miejsca. Ja wiem, że gdyby moja lodziarnia była w innym punkcie, prawdopodobnie przyniosłaby o wiele, wiele, wiele większe zyski. Chociażby ze względu na to, że asortyment w mojej lodziarni różni się od asortymentu w innych lodziarniach. Ja mam u nas w Łęcznej lody Schellera były w jednej lodziarni, która w tym momencie jest już zamknięta, zlikwidowana, bo Tesco remontują i raczej tam lodziarni już nie będzie. I tam było, ale tylko, że tam od Schellera było, nie wiem, chyba pięć smaków tylko. I to były stałe raczej takie smaki. I tam zresztą bardziej każdy przychodził na włoskie, bo były bardzo małe gałeczki. E, więc taki no średni biznes był. U nas lody gałkowe są w czterech punktach. Jest jeden punkt z lodami własnego, własnej tak zwanej roboty. Więc no u mnie po prostu ja inaczej robię szejki, nie robię z tych automatów szejkowych, więc u mnie to inaczej wygląda. Po prostu ja miałam pomysł taki, a nie inny. Nie ma tego nigdzie w Łęcznej, nigdzie w Łęcznej nie ma gofrów bąbelkowych, są tylko u mnie. Więc myślę, że to jest o tyle fajnie, że nikt nikomu w paradę. Ja otwierając lodziarnię nie weszłam nikomu w paradę. Bo po prostu mam inny asortyment, inne rzeczy. U mnie minusem jest to, że ja mam jednak tą sprzedaż na wynos i nie mam tego miejsca w razie niepogody, żeby gdzieś tam rozstawić. Ja już i tak dostałam pozwolenie, parasol stoi na zewnątrz, są wystawiane krzesełka, ale jest to jednak trawnik, tam jest sporo mrówek, no nie jest to miejsce, o które mogę w jakiś sposób tam zadbać, bo jest to też pod balkonami innych osób, więc no też muszę się liczyć z tym, że muszę tam zachować porządek, spokój, przede wszystkim nie może być tam towarzystwa, które siądzie i się będzie darło, bo wiadomo, że żyjemy w społeczeństwie. Więc nie ma czegoś takiego, czy lodziarnia się opłaca, czy nie. Wszystko, jeżeli chodzi o lodziarnię, bardzo dużo um, zależy od miejsca i od asortymentu, jakie lody, bo wiecie, no lody a lody, tak? U nas y, dużo lodziarni na przykład z lodami włoskimi padło, dlatego że się one po prostu nie przyjęły, bo są różne smaki, są różne konsystencje, są na przykład u nas tylko jedne amerykańskie świderki, były jeszcze jedne i się zamknęły, e, obok były, więc konkurencja się otworzyła tak naprawdę dosłownie trzy miejsca obok e, i oni wprowadzili wszystkie smaki, e, ale niestety się to nie przyjęło, pomimo że też były amerykańskie, wszyscy zostali u tak zwanego starego, bywa, starego, w starym punkcie. Na pewno dochody jakieś to przynosi, bo gdyby nie przynosiło, to ja bym po prostu tego nie trzymała. U nas jest o tyle dobrze, że to jest lokal nasz, własnościowy, więc mnie nie interesują czynsze. Lodziarnia jest na męża, więc ja jako żona po prostu prowadzę, nie jestem zobowiązana do żadnych zusów i tak dalej. Mąż ma do swojej działalności dopisaną lodziarnię, więc u nas z tej lodziarni po prostu jest, niewielkie są koszty pod takim kątem. No kosztami to są, wiecie, maszyny i tak dalej, bo to jest koszt ogromny. Ale ja już chyba kiedyś taki filmik o kosztach założenia takiej działalności nagrywałam, więc już tu się nie będę rozkręcała. Więc czy się opłaca? Pewnie wszystko zależy od punktu. Nie wszystkie się lodziarnie utrzymują, niektóre się zamykają. Czy próbowałaś przysmaki Makat dla psa? Są bezmięsne. Widziałam, to takie zielone. Nigdy w życiu tego nie kupowałam. Nie wiem, jakby Azji na to zareagowała, więc nie mam bladego pojęcia. Nie próbowałam, nie testowałam, nie zamawiałam. A przez internet też mi się nie bardzo opłaca zamówić, bo jest przesyłka. Znowu kupić większą ilość, żeby nie płacić przesyłki na Allegro. Gorzej jak ją uczuli, co ja z tym zrobię. Wywalę za cztery dychy smaczki. Także jak gdzieś kiedyś się spotkam stacjonarnie, to jak najbardziej pewnie zakupię. I chyba na tym pytaniu zaprzestaniemy, bo jeszcze mamy, no dobra, może jeszcze ze dwa. Gdybyś mogła wybrać się do dowolnego miejsca na ziemi, gdzie by to było? Nie mam czegoś takiego. Nie ma takiego miejsca, na pewno bym chciała gdzieś kiedyś w życiu pojechać do Chorwacji, chciałabym zobaczyć Hiszpanię. Ogólnie ja lubię jeździć, lubię podróżować, więc na Wyspy jakieś Kanaryjskie też bym chciała pojechać, na Zam, Zam, ten, e, Zambibar, tak? Nie przekręciłam nazwy? Chyba nie. E, także no, ja wszędzie się odnajdę. Czy wybierając, planując wyjazdy w góry, bierzecie pod uwagę też te e, niższe na przykład Pieniny? E, na razie nie, na razie Tatry. My tak kondycyjnie, póki mamy kondycję na Tatry, na Tatry to są Tatry, później będą Pieniny. E, już część gdzieś tam była zahaczona, a na końcu skończymy, tak jak mówiłam wcześniej, pewnie na Bieszczadach. E, czy dojdzie do spotkania z widzami? Kiedyś planowałaś, wiem, że planowałam, ale tak jak mówię, przestałam takie rzeczy planować, bo ja bym bardzo chciała, tylko po pierwsze ja jestem osobą dosyć nieśmiałą i nie wiem, czy ja się odnajdę w takiej sytuacji. Po drugie, To nie jest takie proste przy tak napiętych dniach, bo najfajniej by było takie spotkanie zorganizować w okresie letnim, ale ja z drugiej strony w okresie letnim mam lodziarnię. No i to już jest problem dla mnie na dwa trzy dni. My planowałyśmy z dziewczynami, które prowadzą kanały, takie spotkanie i już dwa razy takie spotkanie musiało zostać odwołane. Mm, raz z mojego względu, bo nie mogłam się pojawić i zostało ono odwołane, a raz e, po prostu COVID e, tak zaczął szaleć, że no mówię, bez sensu jest takie narażanie się. Mm, był to zły po prostu moment, ale myślę, że zarówno z dziewczynami, jak i ze wszystkimi widzami kiedyś do takiego spotkania na pewno dojdzie. Będę chciała na pewno Was poznać osobiście, ale mówię, no to dla mnie też jest takie, wiecie, fajnie się z Wami pisze, gada, coraz więcej osób pisze do mnie na maila jakieś wiadomości, ja całkiem inaczej rozmawiam przez maila, a całkiem inaczej odpowiadam na komentarze, ponieważ liczę się z tym, że komentarze są publiczne, nie o wszystkim mogę powiedzieć, bo nie wszystko chcę, żeby każdy wiedział. Jak wy mnie odwiedzacie, chociażby gdzieś tam w lodziarni, jak przyjeżdżacie, wiecie, ja czasami widzę, kto jest moim widzem, bo to jest takie specyficzne zachowanie, a czasami ktoś mnie po prostu, ja sobie normalnie z kimś stoję i rozmawiam, miałam chyba ze dwa czy trzy razy miałam taką osobę, która przyszła, stała, gadała, gadała ze mną i w końcu powiedziała, bo ja ciebie oglądam. A mnie wtedy po prostu zatkało i ja, mnie strasznie peszy takie coś, bo ja nie bardzo wiem, jak ja mam. Mi rozmowa, dopóki ja nie słyszę, że właśnie ktoś mnie ogląda, to mi taka rozmowa naprawdę idzie bardzo dobrze, bo ja ogólnie jestem komunikatywna, ale bardzo łatwo jest mnie zawstydzić. Więc to jest dla mnie taki problem, który gdzieś tam ten strach, wiecie, ma wielkie oczy i on mnie gdzieś tam paraliżuje od wewnątrz. Dobra, i na tym zakończymy takie pytania. Ja już sobie podkreślę i zostanie jeszcze jeden film tylko do nagrania z pytaniami, więc mam nadzieję, że się w najbliższym czasie on też pojawi, bo nie chciałabym już przeciągać te pytania, już są kilka miesięcy, dwa, trzy miesiące, już nie pamiętam, to było rozdanie chyba październikowe. Więc tyle by było na dzisiaj. Mam nadzieję, że takie Q and A Wam się podobało. Widzimy się w następnym filmie i do zobaczenia. Miłego dnia Wam życzę i dużo zdrowia. Pamiętajcie, dbajcie o zdrowie, bo bez zdrowia nic nie będziecie więcej mieć. Jak zdrowia nie będzie, to nie będziecie ani szczęśliwi, ani, e, ani w żaden sposób e, nie będzie nic dobrze się układało. Więc dużo zdrówka i miłego dnia.